Teleskop Jamesa Webba po raz kolejny zachwycił świat swoimi możliwościami obserwacji odległych kosmicznych obiektów. Co tym razem możemy zobaczyć? Właściwie ostatnie chwile umierającej gwiazdy. Czołówka. Kosmiczny teleskop Jamesa Webba uchwycił ostatnie chwile życia gwiazdy, jak to określają inżynierowie NASA, preludium do supernowej. Gwiazda W R sto dwadzieścia cztery była jednym z pierwszych celów dla teleskopu, jednak zdjęcia z tych obserwacji opublikowano dopiero w połowie marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Obiekt ten znajduje się piętnaście tysięcy lat świetlnych od Ziemi w gwiazdozbiorze Strzały i zalicza się do gwiazd Wolfa-Rayeta, czyli bardzo masywnych i jasnych gwiazd w końcowym okresie ich ewolucji, tuż przed przemianą w bardzo potężną supernową. W momencie obserwacji w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku gwiazda W R sto dwadzieścia cztery była trzydzieści razy bardziej masywna od Słońca i była otoczona wyrzuconym w przestrzeń kosmiczną gazem o masie kolejnych dziesięciu mas Słońca. Kiedy gaz ten oddala się od gwiazdy, jego temperatura spada i formuje się kosmiczny pył, który zaczyna świecić w podczerwieni, paśmie, które doskonale widzi teleskop Jamesa Webba. Taka powłoka pyłowo-gazowa powoduje, że w obserwacjach widoczne są szerokie linie emisyjne zamiast wąskich absorpcyjnych, co jest charakterystyczne dla gwiazd Wolfa-Rayeta. Do tej pory poznaliśmy kilkaset takich obiektów, ale nie wszystkie masywne gwiazdy przechodzą przez ten krótki etap tuż przed wybuchem. Tym razem potężne instrumenty Webba pozwoliły na pokazanie umierającej gwiazdy w niespotykanych dotąd szczegółach. Dla badaczy kosmosu zdjęcia te są niezwykle cenne, a pył, który może przetrwać wybuch supernowej i przyczynić się do ewolucji wszechświata, bardzo interesujący. Dość powiedzieć, że kosmiczny pył jest nierozerwalną częścią tego, jak funkcjonuje wszechświat. Stanowi schronienie dla formujących się gwiazd, stanowi platformę dla cząstek, które zlepiają się w większe grudki, wpływając na tworzenie się planet, a według niektórych hipotez to właśnie taki pył mógł przynieść na Ziemię elementy budulcowe dla życia. Lecz pomimo wielu istotnych funkcji, jakie kosmiczny pył spełnia we wszechświecie, wciąż jest go szacunkowo więcej niż mogą to wyjaśnić obecne teorie astronomów dotyczące jego powstawania. Pył ten jest najlepiej widoczny w podczerwieni. Między innymi dlatego obserwacje Webba są kluczowe dla badaczy, którzy wciąż udoskonalają teorię budowy wszechświata. Kamera bliskiej podczerwieni Webba NIRCam równoważy jasność gwiezdnego jądra W R sto dwadzieścia cztery i otaczającego je gazu, ukazując w nim szczegóły, a instrument średniej podczerwieni MIRI ujawnia zbitą strukturę powłoki gazowo-pyłowej utworzonej z wyrzuconego materiału, który obecnie otacza gwiazdę. Przed obserwacjami za pomocą teleskopu Webba astronomowie nie mieli wystarczająco szczegółowych informacji, aby badać kwestię powstawania pyłu w środowiskach takich dokładnie jak gwiazda W R sto dwadzieścia cztery.
Nie wiedzieli też, czy ziarna pyłu są na tyle duże i liczne, by przetrwać wybuch supernowej i stać się znaczącym elementem ogólnego zasobu pyłu we wszechświecie. Teraz być może uda się odpowiedzieć na te pytania, mając do dyspozycji rzeczywiste dane. Gwiazdy takie jak omawiana W R sto dwadzieścia cztery są także gwiazdami referencyjnymi, analogami, czyli służą za punkt odniesienia w porównaniu do innych gwiazd na różnych etapach ich życia i pomagają astronomom zrozumieć kluczowy okres we wczesnej historii wszechświata, kiedy to umierające gwiazdy zasiliły młody wszechświat ciężkimi pierwiastkami powstałymi w ich jądrach i wskutek ich wybuchów. Pierwiastkami ówcześnie rzadkimi, a teraz powszechnymi. Szczegółowy obraz W R sto dwadzieścia cztery wykonany przez teleskop Webba zapisał na zawsze krótki, burzliwy czas transformacji gwiazdy i daje nadzieję na przyszłe odkrycia, które ujawnią długo skrywane tajemnice kosmicznego pyłu. Oprócz omawianej gwiazdy W R sto dwadzieścia cztery, teleskop Webba wykonał także zdjęcie obiektowi Cassiopeia A, który jest pozostałością po wybuchu supernowej i daje naukowcom możliwość porównania widoków gwiazdy tuż przed i tuż po wybuchu. Zdjęcia opublikowane przez NASA siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ukazują chmurę pyłowo-gazową powstałą w wyniku wybuchu gwiazdy, który z ziemskiej perspektywy miał miejsce trzysta czterdzieści lat temu. Cassiopeia A jest więc najmłodszą znaną pozostałością po eksplozji masywnej gwiazdy w naszej galaktyce. A to stwarza wyjątkową okazję, by dowiedzieć się więcej o tym, jak takie supernowe powstają. Jak mówi Dany Milisavljevic z Uniwersytetu Purdue, będący głównym badaczem w programie Webba, Cassiopeia A to nasza najlepsza okazja, aby spojrzeć na pole szczątków po wybuchu supernowej i przeprowadzić coś w rodzaju gwiezdnej autopsji, aby zrozumieć, jaki typ gwiazdy tam się znajdował wcześniej i w jaki sposób eksplodowała. Według badaczy na zdjęciach widać niesamowite szczegóły, które były nieosiągalne dla obrazów uzyskiwanych wcześniej. Cassiopeia A jest typową pozostałością po supernowej, która była szeroko badana przez naziemne i kosmiczne obserwatoria, w tym należący do NASA teleskop Chandra, który prowadzi obserwacje w zakresie promieniowania rentgenowskiego. Połączone obserwacje z wielu teleskopów na różnych długościach fal zapewniają naukowcom lepsze zrozumienie tego zjawiska. Co idealnie podsumowuje tytuł jednego z kawałków zespołu Tides from Nebula, czyli potrzeba więcej niż jednego rodzaju teleskopu. No i tutaj jest dokładnie tak samo. Na zdjęciach Kassiopei A widać wyraziste kolory przekonwertowane z podczerwieni na światło widzialne, kryjące w sobie bogactwo informacji, które zespół badawczy zaczyna dopiero odkrywać. Na zewnątrz bańki powstałej w wyniku wybuchu znajdują się obłoki materii o pomarańczowym i czerwonym zabarwieniu, które emituje ciepły pył. Oznacza to, że materia odrzucona z eksplodującej gwiazdy wdziera się w gaz i pył, który ją otacza.
Wewnątrz wierzchniej powłoki tej bańki znajdują się centkowane pasma jasnego różu. To materia pochodząca z samej gwiazdy, która świeci tak dzięki mieszance różnych ciężkich pierwiastków, takich jak tlen, argon i neon, oraz emisji z rozgrzanego pyłu. Naukowcy wciąż próbują rozdzielić te źródła emisji, jednak kształt i złożoność obrazów sprawiają, że zadanie to nie jest łatwe. W centralnej części zdjęcia znajduje się formacja świecąca na zielono, którą badacze nazwali zielonym potworem. Analizy zdjęć pozostałości po Kassiopei A mają odpowiedzieć na to samo pytanie, co obrazy umierającej gwiazdy W R sto dwadzieścia cztery. Jak tworzy się kosmiczny pył? Badania obserwacyjne wykazały, że nawet bardzo młode galaktyki we wczesnym wszechświecie były wypełnione ogromnymi ilościami kosmicznego pyłu. Trudno jest więc wyjaśnić jego pochodzenie bez odwoływania się do supernowych, które wyrzucają w przestrzeń kosmiczną duże ilości ciężkich pierwiastków. Jednak dotychczasowe obserwacje supernowych nie były w stanie jednoznacznie wyjaśnić ilości pyłu, jakie widzimy w tych wczesnych galaktykach. Badając Kasjopeję A i W R sto dwadzieścia cztery przy pomocy Webba, astronomowie mają nadzieję lepiej zrozumieć zawartość pyłu, co może pomóc w zrozumieniu, gdzie tak naprawdę powstają elementy budulcowe planet i w konsekwencji nas samych. Supernowe takie jak Cassiopeia A rozsiewają w przestrzeni międzygwiezdnej między innymi wapń, który buduje kości, czy żelazo będące ważnym składnikiem tworzącym krew. I myślę, że podsumował to najlepiej sam Milisavljevic, który powiedział, że rozumiejąc proces eksplozji gwiazd, czytamy historię naszego własnego pochodzenia. Ja za to chciałem podziękować bardzo wspierającym i patronom, którzy wspierają rozwój Astrofazy i to między innymi dzięki wam jesteśmy tu, gdzie jesteśmy i robimy coraz lepsze, coraz ciekawsze i coraz więcej tych treści. Więc jeśli też chciałbyś dołączyć do grona patronów lub wspierających, to wszystkie informacje znajdziesz w opisie do tego filmu. Zapraszam do zapoznania się z tym, a my widzimy się w kolejnych Astroshortach. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!